Jeden zawrat to tyle co sześćdziesiąt sołdków. Pięć lat temu nie było takich kolosów pod polską banderą. Zresztą jednostkom o nośności stu i więcej tysięcy ton za ciasno było w starych basenach portowych. Port Północny, pirs paliw płynnych. Tego też pięć lat temu nie było. Skomplikowany system rurociągów i przepompowni można przyrównać do potężnego krwioobiegu. Na jego początku zbiornikowce, na końcu rafineria ropy naftowej. Z rozruchem rafinerii gdańskiej na północy kraju powstanie nowy wielki kompleks przemysłowy paliw płynnych. Pięć i pół tysiąca nowych stanowisk pracy. Specjalistów kształci od kilku lat Wydział Naftowy Politechniki Płockiej i Mazowieckie Zakłady Petrochemiczne. Port Północny, nasze energetyczne wrota na świat, szerokie i nowoczesne. Tu polski węgiel spotyka się z iracką naftą. Na wielokilometrowych nabrzeżach, o które powiększyła się nam Polska. W ciągu paru lat wydarliśmy je morskim żywiołom. W budowie statków szczycimy się dwunastym miejscem w świecie. Zawdzięczamy to stoczniowcom. Zaczynali skromnie, od sołdka, od małego rękodzieła, dwa i pół tysiąca D W T. W jednym tylko tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku zwodowany tonaż przekroczy milion ton. Gdy weterani przemysłu stoczniowego, zamieniwszy karabiny na młotki, przystępowali do klepania pierwszych burt, ich synowie puszczali na wodę papierowe łódki. Dziś w polskich stoczniach kierują automatami. Eugeniusz Kwiatkowski, Jan Turlejski, Aleksander Zawadzki, Sołdek. Naszym statkom nadajemy imiona godne pamięci. Ale w świecie liczy się przede wszystkim nasz potencjał przemysłowy, trwałe sojusze i miejsce Polski u boku przyjaciół.
Na trzydziestolecie Polski Ludowej gościliśmy przywódcę narodu, który pomógł nam zbudować zręby domu na wojennych pogorzeliskach. Dziś łączy nas trwała przyjaźń i cenne partnerstwo. Głos Polski jest słuchany w świecie, a nasz dom otwarty dla wszystkich, którzy wchodzą doń ze szczerą intencją dobrego sąsiedztwa, rzetelnej współpracy, w pokoju i wzajemnym szacunku. Z uznaniem dla praw wywalczonych przez nasz naród dla naszego dorobku. Koniec bieżącego pięciolecia przyniósł nam i Europie wielką kartę pokoju podpisaną w Helsinkach. U boku Związku Radzieckiego wraz z krajami naszej wspólnoty walczyliśmy o nią od lat. O sukcesie zadecydowała nie tylko moc Układu Warszawskiego, lecz i nasz wspólny dynamiczny rozwój gospodarczy, przyspieszenie, również nasze, polskie. Ten cud. Jego źródłem jest jedność dążeń i celów narodu i przywódców. Nauczyliśmy się po rodzinnemu świętować i po gospodarsku pracować. Nauczyliśmy się programować nasz rozwój tak, by było w nim miejsce na sukces osobisty każdego obywatela. Każdego, kto wnosi do wspólnego dzieła swą pracę, swą myśl, swe gorące serce. Hutę Katowice budujemy w oparciu o najnowszą technikę i technologię. Czerpiemy je zewsząd, od wypróbowanych przyjaciół i od nowych partnerów. Tego wymaga czas przyspieszeń. Bełchatów. Za pięć najbliższych lat stanie tu elektrownia gigant, na nowych odkrywkach węgla brunatnego, na ziemi, która z trudem żywiła swych gospodarzy.
W ziemi lubelskiej odkryliśmy wielki węgiel kamienny. Dziś tu inwestujemy. Za węgiel, za surowce energetyczne świat gotów jest płacić każde pieniądze. Naszą codzienną troską są mieszkania. W tej pięciolatce do nowych bloków wprowadziło się ponad milion rodzin. W następnej wprowadzi się półtora raza tyle. I jeszcze dla oczekujących nie starczy. Mamy w kraju już siedemdziesiąt fabryk domów i musimy budować następne. Do niedawna to miejsce przypominało nam czas pożaru i wojny. Nie minęło pięć lat, jak powiedzieliśmy, że dźwigniemy z gruzów Zamek Warszawski. I już stoi. Będzie żywym muzeum naszej polskiej kultury, tej, bez której dobra materialne tracą humanistyczny sens. Kulturę narodową wzbogacamy o nową socjalistyczną treść. Nie żałujemy grosza publicznego na biblioteki, teatry, muzea, a twórców szanujemy na równi z tymi, którzy nas żywią i odziewają. Warszawa. Drugie co do wielkości po Śląsku zagłębie przemysłowe. Z huty Warszawa szlachetna stal, z F S O polskie Fiaty, z Mery maszyny liczące i urządzenia elektroniczne. Czasem zapominamy o tym zauroczeni pięknem miasta i jego godnością stołeczną. Warszawa to poligon nowoczesnego budownictwa komunalnego. Trasa Łazienkowska i Wisłostrada przekonały nas, że potrafimy budować szybko i z rozmachem. Coraz więcej takich budów w całej Polsce.
To rondo powstało przed kilku laty, a dziś tu już za ciasno. Poszerzamy trasy wylotowe z miasta. Życzenie szerokiej drogi dla Sanów, Jelczów, Berlietów i Fiatów przestaje być dowcipem. Żeby przełknąć rosnący potok turystów i tranzyt międzynarodowy, budujemy dwujezdniowe drogi szybkiego ruchu. Ruszyła przed terminem fabryka Malucha w Bielsku Białej. Choć to nie krążownik, to jednak i jemu przysługuje prawo do kawałka jezdni, kempingu, parkingu. Zwłaszcza że polubiliśmy go szczerze i ustawiamy się po niego w długie kolejki, by własnym Fiatem pojechać na urlop. Mamy piękne zakątki w naszym kraju. Cztery miliony ludzi pracy rocznie korzysta z wczasów. Sześć milionów dzieci i młodzieży z kolonii i obozów letnich. Coraz lepiej wypoczywamy. A obok nas sąsiedzi, zwłaszcza z północy, dla których nasze wybrzeże jest tym, czym dla nas złote piaski. Ale o wczasy rodzinne wcale niełatwo. Za mało domów wypoczynkowych, moteli, kempingów. By zmienić stan rzeczy na lepsze, nie wystarczy kiesa państwowa. Trzeba również szerokiej inicjatywy społecznej.
Na spotkaniu z włókniarkami Łodzi Edward Gierek powiedział: oczywiście nie wszystkie sprawy zostały załatwione. Pięciolecie jest zbyt krótkim okresem, aby nadrobić zaległości. Partia dokonuje więc wyboru najważniejszych celów, których realizacja powinna przynieść poprawę życia narodu. Jest tylko jeden sposób na zaspokojenie naszych rosnących potrzeb. Przyspieszenie procesów wytwarzania. Budowa nowych i modernizacja starych zakładów przemysłowych. Rozwój przemysłu lekkiego, spożywczego, przetwórczego. Korzystanie z dorobku rodzimych instytutów naukowo-badawczych rolnictwa. Zakup licencji i technologii. Realizujemy program żywnościowy partii. Problemem numer jeden polskiego rolnictwa jest zwiększenie ilości pasz. Mechanizacja rolnictwa, rosnąca prężność ekonomiczna wsi polskiej i idący za nią dostatek sprawiły, że w tym pięcioleciu nastąpił najwyższy wzrost plonów. Wiele jeszcze przed nami. Trzeba tak przebudować szachownicę pól, by bizony giganty miały się gdzie obrócić. Te maszyny z Płocka znane są nawet za oceanem.
Trzeba tak podzielić bochen, by wszystkim starczyło. Dziś myślimy o tym, by jutro wieniec dożynkowy był jeszcze dorodniejszy. Tylko cztery lata minęły od szóstego zjazdu partii. Mamy prawo powiedzieć, pracowaliśmy rzetelnie, dorobiliśmy się. Nasz dom wypiękniał. Przez nas, dla nas.